Co trzeba mieć, żeby być żywą książką? Jeśli się zastanawiasz, czy byłbyś dobrą książką, to co powinieneś mieć? No na pewno otwartość i chęć do rozmowy, bo ludzie zadają różne pytania, ale jeśli ci nie odpowiada jakieś pytanie, nie musisz na nie odpowiadać, ale jednak musisz mieć trochę otwartości.
Nie trzeba mieć jakichś specjalnych cech, bo to też nie jest wystąpienie, nie wiem, właśnie przed kamerami.
No właśnie.
Nie jest też najczęściej wykład, tak, dla szerokiej publiczności. To jest żywa rozmowa, gdzie każdy próbuje się dowiedzieć tego, co go najbardziej interesuje, tak? Jeżeli otwieramy się na tą rozmowę, no to idzie naturalnie, tak? Czyli myślę, że spokojnie. No, na pewno nie można być zupełnie nieśmiałym. Myślę, że to naprawdę nie wymaga jakichś specjalnych cech osobowościowych.
Ja myślę, że żeby zostać żywą książką, to wystarczy mieć otwartość i chęć dzielenia się swoimi doświadczeniami z innymi osobami, chęć też poznawania innych osób, umiejętność też słuchania tak naprawdę. Czyli taka otwartość na ludzi w zasadzie, otwartość i umysłu, i taka w podejściu.
Najważniejszą rzeczą do tego, żeby zostać żywą książką, są chęci. Chęci podzielenia się z innymi ludźmi, swoimi przeżyciami, swoimi spostrzeżeniami, swoim życiem. Jeśli ktoś chce usłyszeć ode mnie, jak wygląda moje życie z dwójką dzieci autystycznych, to ja bardzo chętnie o tym opowiem i równie będę szczęśliwa, jeśli ktoś inny będzie mógł podzielić się ze mną swoimi przeżyciami. Jest to równie ciekawe.
Jednym z kryteriów jest właśnie to, czy dana osoba doświadcza w danej społeczności, w danym czasie stereotypów, uprzedzeń, czy doświadcza dyskryminacji, czy jest wykluczana, ale nie jest to jedyne z kryteriów, jakie jest stawiane Żywej Książce. Jej poglądy, jej aktywność, jej działanie musi również mieścić się w granicach prawa. Nie mogą to być osoby, które w jakiś sposób naruszają godność i prawa innych, czyli ich cele, cele żywych książek, czy ich wartości nie mogą być sprzeczne z celami żywej biblioteki. Właśnie jednym z takich ostatnich kryteriów, nad którym musimy się zastanowić, to jest, jak dana osoba wywiąże się ze swojej roli jako żywej książki. Czy będzie potrafiła w sposób zdystansowany mówić o swoich doświadczeniach, czy nie będzie dla niej to zbyt trudne przeżycie, aby wracać do tych doświadczeń, czy nie będzie w jakiś sposób nakłaniać Swoich czytelników, swoich odbiorców do swoich przekonań. No i też, czy nie będzie traktowała procesu udziału w Żywej Bibliotece jaką pewną formę terapii, bo Żywa Biblioteka nie jest taką formą i my jako organizatorzy musimy dobrze przygotować osoby do roli żywej książki, aby właśnie one wiedziały, jaki jest ich cel, jaka jest ich rola w projekcie.